Clean is good, sanitized is better.
Mateusz, z reguły spotkania CHL-u określaliśmy jednym słowem – niedosyt. Dziś mam wrażenie, że niemal tą cytrynę do maksa wycisnęliśmy, ale ten niedosyt chyba jest jeszcze największy, biorąc pod uwagę te wszystkie spotkania.
No, myślę, że tak, bo gdzieś do samego końca się to wszystko rozgrywało. I myślę, że to był szczególnie taki mecz, w którym zaważyły takie jakieś małe rzeczy. Gdzieś nie zablokowaliśmy, przysnęliśmy w tej ostatniej sytuacji, w której padła ta bramka, która rozstrzygnęła losy tego meczu, więc trochę szkoda, ale na dobrą sprawę myślę, że po wszystkich tych 6 meczach nie mamy się zupełnie czego wstydzić, więc jakby fajnie, że znowu zostawiliśmy gdzieś tam taki dobry ślad po polskich drużynach, po Polsce i po naszych nazwiskach szczególnie, bo to też o to każdy z nas walczył. A co więcej, no nic, musimy już o tym zapomnieć. No. Gdzieś tam fajny mecz, super, myślę, i nam się grało i gdzieś tam z trybun można było na to popatrzeć i w telewizji. No ale jest jak jest, wracamy na swoje podwórko, więc jest o co walczyć i o co się starać.
To była na pewno piękna przygoda. Jak tą podróż tegoroczną w CHL-u będziesz wspominał?
Każda gdzieś tam ma szczególne miejsce u mnie w głowie i w sercu i myślę, że nie zapomnę o tym, no, bo gdzieś takie rzeczy fajnie się wspomina, fajnie jest do tego powracać gdzieś tam po jakimś czasie, że było się, grało się, miało się okazję zobaczyć inny kraj, innych zawodników. Więc ja się cieszę. No i tak jak mówię, wracamy do siebie. No.
Mateusz, będziemy to w stanie przełożyć już od piątkowego meczu, bo cały czas o tych dużych dysproporcjach pomiędzy CHL-em a Tauron Hokej Ligą mówimy. W końcu to wszystko się przełoży i zaczniemy też regularnie punktować w THL-u.
Kurczę, mam nadzieję, że tak, bo skomplikowaliśmy sobie już to na tyle, że nie możemy sobie pozwolić na jakąś wpadkę. Bo jak wydarzy się coś dziwnego w którymkolwiek z tych meczy, to gdzieś ten puchar nam odpłynie, a myślę, że szkoda i szkoda przede wszystkim zawieść kibiców, którzy gdzieś tam czekają na ten puchar. My sami wiadomo też, bo gdzieś tam jest to też taki fajny przerywnik w tej lidze po świętach i fajny turniej w fajnym miejscu, więc mam nadzieję, że tego nie zepsujemy sami sobie i wszystkim dookoła i gdzieś tam będzie można zobaczyć taki GKS Tychy, jaki mieliśmy okazję widzieć dzisiaj.
Kibicom jeszcze wielokrotnie będzie okazja podziękować, dziś z nimi się nie żegnamy, ale też warto podkreślić to ich zaangażowanie, to, że jeździli z nami po całej Europie i to, że też wspierali nas tutaj na stadionie zimowym.
Nie, no to jest ogromny szacunek, bo to takie były ilości tych ludzi, że <laughs> ciężko sobie w ogóle, jakby ktoś powiedział, że nie wiem, do Salzburga czy do Klagenfurtu przyjedzie tyle ludzi, to nikt by z nas w to nie uwierzył, a mieliśmy okazję widzieć to na własne oczy, poczuć i nawet momentami usłyszeć ten doping tak głośno, jakby to było u nas na naszym stadionie, więc gdzieś tam świetne to było, że chcieli, wspierali nas i myślę, że za to ogromny szacunek i wielkie podziękowania, ale no tak jak mówiłeś, nie żegnamy się, bo jeszcze wszystko przed nami i myślę, że nie jeden wygrany mecz i nie jeden sukces.